Udowodniłeś swoją wartość, mogę dołączyć do twojej drużyny. Fajnie. To teraz, typie, pokaż mi swoje towary. Ehm, potrójne cięcie, zły robot. To, to potrójne cięcie więcej robi. To mi sprawia, że wrogowie będą atakować tylko użytkownika przez trzy cztery kolejki, czyli z tankiem. On by się mógł przydać. Szczerze? Zamiast Raymana by się mógł przydać. Chwilowo. Nie, żeby był źle, ale Chlebek jest supportem. On jest od, od ataku. Ja... Ja generalnie robię mało co. Postaci robią większość za mnie. Jestem mega słaby, nie wiem czemu. Może dlatego, że leveluję. Ale chyba klasa złodziej jest dziwna jak na mnie. No tak, by, było napisane, że na początku jest y, dziwna gra. Y, znaczy się, że jest cięższa. No ale no dobra, no tak wybrałem, to niech będzie. Leczenie, na pewno tutaj, na pewno tutaj. Ja siebie też odleczę. Nie będę sobie żałował, trudno. Um, mana, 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 ma, what? Okej, nie mam. Um, Okej. Okay. Highly disturbing. Tu jest skrzyneczka jakaś. Znalazłeś wiśnie. I wiśnie dodawały dwa na raz. Okej, to może być podczas walki użyte fajnie. Świetnie. Spróbujmy tak po prostu. No nieźle. Z ataku można ich łatwo dobić. Nie zużywając many, to dobrze. No wiem, no dostałem trzy za ten, ale nie chciałem many zużywać. Co to robi? Zaobserwowałeś moc artefaktu, ilość posiadanych ładunków dwa. Co? To działa inaczej niż przedtem, bo to kiedyś... To kiedyś leczyło w jakiś sposób i odradzało wszystkich członków drużyny. Jak się tego, można było tego w ten sposób użyć, a teraz? Zaabserwo- zaabsorbowałem moc artefaktu i co mi to dało? I'm not sure. Dziwny shit, dobra. Yy, to lecimy do tego Janu. He, a co to? Wygląda jak... Znalazłeś krótkofalówkę. Ciekawe tylko na co mi krótkofalówka. Ten facepalm. Piękny. Um, tam były jakieś drzewa do ścięcia? Nie, nie przypominam sobie, żeby były. Uuu. Pokonaj wszystkich przeciwników w tym lochu i wróć do mnie po swoją nagrodę. Walki, które wygrałeś do tej pory siedem na osiem.
Okej. Tu jest ostatni. Um, potrójne cięcie na tego typa niech będzie. Dokończymy ich już szybciutko. Magia. Zatrucie. Teraz bijemy po kolei, bo jeżeli skończy, skończą tego, to dobiję kolejnego i żaden problem. Easy. Czerwony lum. Nie wiem, skąd się tu wziąłem, ale praca sama się nie wykona, nieprawdaż? Czy masz bomby? Nie masz bomb. Goddammit. Ej, to jest całkiem spoko. Szczurzy ogon. Szybkość. Obrona magiczna, kupię tego dwa. Wzmacniacz zdrowia. To wygląda spoko. A nie, nie, to są karty, to nie mogę tego tak. Wiecie, jak kupię więcej, będzie na kolejnej postacie, nie? Niszczyciel. Kupię tego trzy, czemu by nie? Szybkość. Może dwa, bo nie wiem, czy mi się przyda. Ale to do ataku jest zarąbiste. Tylko ile tego mam? W posiadaniu zero. Kupię dwa. Kupię trzy. Kupię cztery. Fuck. Używany nożyk. Używany miecz, znaczy się. Rękawice, atak i obrona. Um, kupię ten miecz. Sprzedaj. Chwila. Przedmioty? Nie. Ekwipunek. Nie mój. Nie tego typu, znaczy się mój. Ustaw na i nie. What? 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 Stop. What? What? Nie, czekajcie, nie. Powrót do ekranu tytułowego. Wczytam grę. I... I don't fucking goofed. Okej, kupimy dwa niszczyciele. Wzmacniacze zdrowia kupimy dwa. Obrona magiczna dwa. To, to, to dwa, tego dwa. To się kiedyś przyda. Ostry nożyk. To jest coś, co... Aha, pokazuje, komu mogę to kupić. Czyli mogę kupić ostry nożyk. Ustaw najlepsze. Opaska na oko, skąd ja to mam? What? Co?
Zwiększa obronę magiczną posiadacza. Zwiększa atak i magię oraz maksymalne H P o dwieście, ale zmniejsza celność o dwadzieścia. Dobra, zostajmy z tym rządem. Nie, gubię się, strasznie. Mm, pokonałem wszystkich, więc mogę iść do tego Typando. Zapytać, czy to jest cały quest zrobiony. I co mi za to da. Okej, to chyba było w tę stronę, znalazłeś wiśnie. I z tym mamy walczyć, ale czy my mamy wystarczająco? Nie mamy. Absolutnie nie. Połowa zdrowia, połowa zdrowia. O, Jesus, no to już nie mamy nawet. Eee... Odnawia czterysta H P. Użyję dwa razy na nim. Many. Eee, odnowię tym dwóm. I guess, że tak będzie najlepiej. Nie chcę, nie chcę zużywać many, bo potrzebujemy jej. A, ten kryształ może ładował mi podręczne leczenie, to co mam w telefonie, bo on generalnie działa na takiej zasadzie i teraz mam do tego ładunki. Ej, może? Może to by, to by robiło poniekąd sens. Żółty i czerwony lum, dobrze, przydadzą mi się. Um, ilość posiadanych ładunków, czyli przedmioty, ważne itemy, telefon, przenośne leczenie. Tak, do tego są te ładunki. Nie. Dobrze, czyli skoro telefon nas leczy... Ej, to jest dobre! To jest dobre! Good shit! Okej, ale teraz gdzie ja mam, dokąd ja mam iść? Gdzie był ten typo? Bo się gubię w tej jaskini. Chyba mam iść na dół. My god. Tutaj po lewej, po prawej jest. Nie umiem w lewo, prawo. Cześć. Udało ci się, oto twoja nagroda. Karta ataku Złote Pięści. Wilcze szpony. Zwiększa atak o piętnaście. Zwiększa atak o dwadzieścia, dodatkowe trzydzieści procent. Wezmę to Raymanowi. Złote pięści i pięści zresztą jemu się przydadzą. Kołdra. Um, wzmacniacz zdrowia. Czemu by nie? Nie, za, nie zaekwipowałem tego do nich. Ustaw naj. Wszystkie. Ekwipunek. Dobra. Czemu by nie? Jest spoko. Chleb i tak za dużo nie bije. On miał tam głównie nakładać efekty jakieś. Więc...
Ehm, zapisz. Przenośne leczenie. Tak. No to był chyba boss, jeżeli nie, to wrócę się w zapisem. Um, znalazłeś klucz. Gratulacje. <laughs> Eleven górą. Dobra, Jano, przepuść mnie. I tu dochodzimy do nieprzyjemnych wiadomości. Nie myślałeś, że to będzie takie łatwe. Muszę cię zabić. Co? You fucking what, mate? You fucking what? Przygotuj się na śmierć. A to zawsze takie głębokie. Przygotuj się na śmierć, bo to im wszystkich rozpierdolę. Nieważne. Um, jak go teraz załatwić? Jano. Jano jest y, potworkiem. Czyli czego on może nie tolerować? Mm, nie wiem. W sensie zastanawiam się, czy Jano można na przykład okraść z czegoś? Bo chyba nie. Um, to nie ma sensu. Możemy go oślepić, żeby nie trafiał. Przyśpiewka. Możemy go porazić. Ale to na koniec. Użyjemy dwa razy serii pięściami. I dopiero. Magia osłabienie. Aha, on jest nietykalny. Coś zaczyna mi teraz świtać. Kradzież. Trójne cięcie. Niebieska puszka. Zatrucie. Coś tutaj takiego było, coś miałem taki ząg. On jest nietykalny. Ucieczka też nie wchodzi w grę, muszę poprosić kogoś o pomoc, tylko jak? Telefon tu nie działa. Krótkofalówka, już pamiętam. Przedmioty, e, krótkofalówka. Proszę, błagam, ktokolwiek. Już pamiętam. Halo? Zaraz, zaraz, czy to... Czy to Yasu? A kogo się spodziewałem, dzwoniąc pod mój numer? Pod twój numer ja używam krótkofalówki. Eee? Dobra, nieważne. Yasu, potrzebuję twojej pomocy. Czy to nie może poczekać?
Generalnie to nie. No dobra, a właśnie robiłam czystkę na grupie. Pan Hammer poczeka, o co chodzi. Jak pokonać Jano z Raymana dwójki? Kogo? No to ten, strażnik z jaskini złych snów. Nie wiem, ty, ty jesteś specem od Raymana. Błagam, pomóż mi, szukaj, internet. Dobra, dobra, daj mi chwilę. Ja... Uuu, jestem, nie jestem. Celuj w jego kapelusz, to jest jego jedyny słaby punkt. Nie lubię ataków piorunem i wodą. Ziemią i lodem bym go nie atakowała. Piorunem powiadasz? Rayman ma pioruny. Spoko, Jasu, dzięki, mam u ciebie dług. Spoko, dzwoń, jak będziesz czegoś jeszcze potrzebował, tylko nie teraz, Banhammer też potrzebuje troszeczkę miłości. So. Oślepienie na kapelusz? Niechaj będzie. Potrójne cięcie. Mm. Fuck me. E, zdolności, seria pięściami, przedmioty, żółty lum i dodajesz Raymanowi, bo on będzie rażą prądem. To dalej za mało. Um, co myślę, że może zwykłym atakiem? E, seria pięściami, atak, e, to bo on już padnie po prostu. No! <laughs> Dwa. To nie mogło pójść lepiej, to nie miało prawa pójść lepiej. Jesteś silniejszy niż myślałem. Możesz przejść dalej. Dziękuję. Sułtanie kiszonych ogórków. Odblokowałeś możliwość używania krótkofalówki. Używaj jej w trakcie walki, aby kontaktować się z Yasu. Yasu powie ci o mocnych, słabych punktach przeciwników oraz doda wpis do bestiari- bestiariusza. Świetnie! Genialnie! A więc udało ci się przejść pierwszy z lochów. Jestem pod wrażeniem, zważywszy na fakt, że chyba zapomniałem ci powiedzieć, jaki w ogóle jest twój cel. Otóż w świecie gry znajduje się takich pięć poziomów, znaczy lochów. W każdym z nich znajduje się diament. Aby ukończyć grę, musisz zapłacić pięć diamentów strażnikowi Ligi Heroesów. Pilnuje on bramy. Przejście przez bramę oznacza również ukończenie kronik. No dobra, a gdzie te lochy? Oto pytaj się Arti. Ona zna wszystkie lokacje i będzie cię o nich na bieżąco informować. Jasne się wie. Marcin mi śmierdzi? W sensie... Wiecie, to może być przez to, że tu duszno i się poci bolawa i w ogóle, ale śmierdzi mi? Bardzo? Słyszałeś o włamaniu do biblioteki w, Pie- w Pieszywicach? To jest miejscowość, w której rozpocząłeś swoją przygodę, więc nie, nie słyszałem, a powinienem. Jakiś zamaskowany, bezwzględny bandyta próbował ukraść książkę z biblioteki. Książkę? Dlaczego miałoby mu zależeć na jakiejś książce? Nie mam pojęcia, wiem tylko, że zajmuje się on łamaniem kodu gry, więc ta książka może zawierać jakieś potrzebne mu informacje. Zaraz, zaraz. Łam, ła, ła, łamaniem kodu? Tak, chcę złamać kod zabezpieczenia gry i zmodyfikować jej kod w taki sposób, aby był niepokonany i miał nad nią pełną władzę. Trzeba go powstrzymać, zanim osiągnie swój cel. A co niby takiego strasznego może zrobić? No wiesz, oprócz uczynienia siebie niepokonanym.
Najprostszym dla niego, a jednocześnie najbardziej zabójczym sposobem byłoby skasowanie bramy w Lidze Heroesów, przez co nikt nie mógłby ukończyć gry. To ja wpadnę do Pieszewickiej biblioteki i upewnię się, że wszystko tutaj gra. Trzymaj się, Elevenie. Jasne, powodzenia. Okej. To, to jest real danger. Znalazłeś diament. Super, to bym powiedział, że jedna czwarta gry ukończona, ale to chyba tak łatwo nie wygląda. Okej, czy ja nie mogę stąd wyjść? Nie powinno, nie powinno mnie coś teleportować gdzieś? Zebrałem diament, ukończyłem dungeon. Halo? Ha, halo? Halo? Something is not yes. A, miałem tutaj wejść. Okej, nieważne. Koniec rozdziału. Świetnie. To już... Y, cztery diamenty to nie powinno być tak źle. Tylko pytanie, jak się rozwinie ta historia, bo demo było do tej pory tak jakby, jeszcze niepełne. I kto wie, co tam dalej będzie. Tak się cieszę, że jesteś tu ze mną. Och, dlaczego miałoby mnie tu nie być? Nie wiem, po prostu boję się, że mogę cię stracić. Nie chcę cię tracić, nie opuszczaj mnie. Cii, nie martw się. Czy przypominasz sobie, ile razy tak jak dzisiaj spotykaliśmy się na brzegu tego morza? Tego, tego nie da się policzyć. Tych chwil da się policzyć, tak? A ja zapamiętam każdą z nich jako niepowtarzalne, piękne przeżycie. Dlatego właśnie cię kocham, nie wyobrażam sobie życia bez ciebie. Nie mam zamiaru cię opuszczać. Nigdy. Razem do końca świata. To też było w demówce i nie wiem, co to jest. Kochanie, tak najdroższe. Czy pamiętasz, ile już lat jesteśmy razem? Oczywiście, dziś mija nasza trzecia rocznica. Ach, najpiękniejsze trzy lata mojego życia. Razem na zawsze, tak? Razem na zawsze. I jeszcze dłużej, najdroższy. Kto to jest? O co chodzi? What's the point?